Z ogromną radością i wzruszeniem witam Was wszystkich w tym niezwykłym wideo. Dziś będziemy świadkami czegoś naprawdę wyjątkowego, cudu, który wydarzył się przy grobie młodego świętego Karola Acutisa. To historia, która głęboko porusza nasze serca i umacnia naszą wiarę. Zanim przejdziemy do głównego tematu, chciałbym na chwilę zatrzymać się przy postaci świętego Karola. Urodził się on w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku w Londynie, ale wychował w Mediolanie. Już od najmłodszych lat wyróżniał się niezwykłą wiarą i miłością do Boga. Mimo młodego wieku Karol potrafił w niezwykły sposób łączyć swoją głęboką duchowość z pasją do nowoczesnych technologii. W wieku zaledwie jedenastu lat rozpoczął ambitny projekt stworzenie strony internetowej dokumentującej cuda eucharystyczne uznane przez Kościół. To przedsięwzięcie nie tylko przybliżyło te niezwykłe wydarzenia szerszemu gronu odbiorców, ale także zainspirowało wielu młodych ludzi do pogłębienia swojej wiary. Karol pokazał, że można być autentycznym świadkiem Chrystusa nawet w świecie, który często wydaje się oddalony od chrześcijańskich wartości. Niestety, życie Karola zostało przedwcześnie przerwane w dwa tysiące szóstym roku, gdy zdiagnozowano u niego białaczkę. Jednak nawet w obliczu cierpienia i śmierci młody święty zachował niezwykły spokój i ufność w Bogu. Jego postawa stała się świadectwem głębokiej wiary i miłości do Chrystusa. A teraz przechodzimy do głównego tematu naszego dzisiejszego spotkania. To, co wydarzyło się przy grobowcu świętego Karola Acutisa, jest naprawdę niezwykłe i poruszające. Wiadomość o tym cudzie obiegła cały świat, wywołując falę wzruszenia i podziwu. Otóż kilka dni temu, podczas rutynowej kontroli grobowca świętego Karola w Bazylice świętego Franciszka w Asyżu, odkryto coś, co wprawiło w osłupienie wszystkich obecnych. Ciało młodego świętego, które spoczywało tam od kilku lat, okazało się być w stanie nienaruszonym. To zjawisko, znane w Kościele jako incorruptibility, jest niezwykle rzadkie i często uznawane za znak świętości. Świadkowie tego niezwykłego odkrycia opisują, że ciało Karola wyglądało, jakby młody święty po prostu zasnął. Jego skóra zachowała naturalny kolor, a rysy twarzy były wyraźnie rozpoznawalne. Co więcej, wokół grobowca unosił się delikatny, przyjemny zapach, który wielu porównywało do zapachu kwiatów. To niezwykłe zjawisko wywołało ogromne poruszenie wśród wiernych i duchownych. Wielu widzi w tym wydarzeniu potwierdzenie świętości Karola i znak Bożej łaski. Biskup miejsca, w którym znajduje się grobowiec, wydał oficjalne oświadczenie, w którym wyraził swoje głębokie wzruszenie i wdzięczność Bogu za ten niezwykły dar.
Wiadomość o cudzie przy grobie świętego Karola Acutisa szybko rozeszła się po całym świecie. Tysiące wiernych z różnych zakątków globu zaczęło przybywać do Asyżu, aby na własne oczy zobaczyć to niezwykłe zjawisko i pomodlić się przy grobie młodego świętego. Wielu pielgrzymów dzieli się swoimi świadectwami o łaskach otrzymanych za wstawiennictwem świętego Karola. Mówią o uzdrowieniach, nawróceniach i głębokich duchowych przeżyciach. To wszystko pokazuje, jak wielki wpływ może mieć życie jednego młodego człowieka, który całkowicie oddał się Bogu. To niezwykłe wydarzenie skłania nas do refleksji nad życiem i dziedzictwem świętego Karola Acutisa. Jego krótkie, ale intensywne życie było pełne miłości do Boga i bliźniego. Karol pokazał nam, że świętość jest możliwa w każdym wieku i w każdych okolicznościach. Jego pasja do wykorzystywania nowoczesnych technologii w służbie ewangelizacji jest inspiracją dla wielu młodych ludzi. Cud przy grobie świętego Karola jest dla nas wszystkich znakiem nadziei i przypomnieniem o Bożej obecności w naszym życiu. To dowód na to, że Bóg działa w naszym świecie w sposób namacalny i konkretny. To także wezwanie dla każdego z nas, abyśmy z odnowionym zapałem dążyli do świętości w naszym codziennym życiu. Jako wspólnota wiary jesteśmy wezwani do tego, aby dzielić się tą radosną nowiną z innymi. Niech świadectwo życia świętego Karola i cud przy jego grobie będą dla nas wszystkich źródłem inspiracji i umocnienia w wierze. Pamiętajmy, że każdy z nas jest powołany do świętości, niezależnie od wieku czy okoliczności życia. W obliczu tego niezwykłego wydarzenia zachęcam was wszystkich do modlitwy i refleksji. Zastanówmy się, w jaki sposób możemy naśladować świętego Karola w naszym codziennym życiu. Jak możemy wykorzystać nasze talenty i umiejętności, aby szerzyć Bożą miłość w świecie? Jak możemy być świadkami Chrystusa w naszych rodzinach, miejscach pracy i społecznościach? Niech to niezwykłe wydarzenie będzie dla nas wszystkich źródłem nadziei i umocnienia w tych trudnych czasach. Pamiętajmy, że Bóg nieustannie działa w naszym świecie, a cuda takie jak ten przy grobie świętego Karola są tego namacalnym dowodem. Na zakończenie chciałbym was wszystkich zachęcić do modlitwy za wstawiennictwem świętego Karola Acutisa. Prośmy go o wstawiennictwo w naszych potrzebach, ale także o to, abyśmy potrafili naśladować jego gorliwość w wierze i miłości do Boga i bliźniego.
Dziękuję wam za uwagę i za to, że byliście ze mną w tym niezwykłym momencie. Niech Bóg was wszystkich błogosławi i niech przykład świętego Karola Acutisa będzie dla nas wszystkich drogowskazem na drodze do świętości. Pamiętajmy, że każdy z nas jest powołany do tego, aby być świętym, tu i teraz, w realiach naszego codziennego życia. Żegnając się z wami, zachęcam do dalszej refleksji nad tym niezwykłym wydarzeniem. Niech cud przy grobie świętego Karola Acutisa będzie dla nas wszystkich znakiem Bożej miłości i obecności w naszym życiu. Bądźmy wdzięczni za ten dar i starajmy się każdego dnia żyć tak, aby nasze życie było świadectwem Bożej miłości dla świata. Do zobaczenia w kolejnym wideo, gdzie będziemy dalej zgłębiać tajemnice naszej wiary i odkrywać, jak Bóg działa w naszym życiu. Niech Bóg was błogosławi i strzeże. Amen.